Witam, Justyna Chludzińska. Chcę podzielić się z Wami pewną sytuacją, która zadziała się w moim życiu i moimi osobistymi oczywiście wnioskami i taką, można powiedzieć, lekcją, którą przyniosła mi ta sytuacja. Mam nadzieję, że być może dla którejś z Was stanie się to też inspiracją, skłoni do przemyślenia. Otóż kobieta, która również tworzy treści, ma swój kanał na YouTube, zaproponowała, przedstawiła mój kanał swoim widzom i zachęciła swoich widzów do tego, żeby po prostu przyszli na mój kanał, posłuchali, zasubskrybowali. Oczywiście dziękuję za to. Cieszę się tym bardziej, że jest to wsparcie od kobiety. Zobaczcie, nie ma tam rywalizacji, jest wsparcie, bo zachęciła swoich oglądających do tego, żeby wsparli mój kanał, bo tak jak ona powiedziała, uważa, że mam za mało subskrybentów na moim kanale. Wiem, że ze statystyk wiem, <laughs> że połowa ludzi, która mnie ogląda, oczywiście 90% kobiet, 10% mężczyzn, połowa tych osób nie subskrybuje kanału, więc tutaj taka moja zachęta do tego, żebyście oczywiście, jeśli uważacie, że rezonują moje treści z Wami, to zapraszam do polubień, do subskrypcji. Niemniej jednak wracając do tej sytuacji, właśnie po pierwsze to, że jest to ogromna radość dla mnie, że istnieje coś takiego właśnie. Oczywiście to istnieje, no ale w mniejszej skali. Natomiast moje wnioski na temat tej sytuacji.
Jest to kobieta, która ma pomalowane włosy na różowo. Taki barwny ptak, ja bym to określiła. I teraz zobaczcie, polubiła mój kanał, który mówi o siwych włosach. Oczywiście nie tylko, bo podaje różne inne tematy, takie bardziej terapeutyczne. Jak już mówiłam, jest to moja ogromna pasja i przekształcam to też w moją pracę, bo czuję, ja w końcu czuję taką też gotowość i w moim życiu już niejednokrotnie słyszałam to, że to jest coś takiego naturalnego, więc idę teraz za tym, ale oczywiście to musiało dojrzeć we mnie. I ta kobieta słucha moich nagrań. Ktoś by mógł powiedzieć, pomimo tego, że ma pomalowane włosy na różowo. Tak. I teraz mój taki przekaz. To właśnie mi się bardzo podoba, bo ja inspiruję kobiety do tego, żeby przestały farbować włosy, żeby czuły się z tym dobrze. Inspiruję kobiety, które albo są na to gotowe, albo o tym myślą. Jednak mam podejście zdrowe do kobiet, które farbują włosy. Stworzyłam taką przestrzeń, bo nie mówiło się o tym i w dalszym ciągu nie mówi, że mamy zaakceptować nasze siwe włosy. Więc stworzyłam taką przestrzeń na potrzeby i moje, i też wasze. Na potrzeby wasze, kobiet, które chcą, potrzebują wsparcia. I są osoby, kobiety, które farbują nadal włosy i ja normalnie do nich podchodzę. I takiego zdrowego podejścia chciałabym widzieć coraz więcej. Żeby właśnie w takiej, wiecie, nieoceniającej, nie krytykującej postawie była kobieta do kobiety, bez względu na to, czy masz czarne, blond, naturalne siwe, różowe, niebieskie, jakieś tam jeszcze włosy.
Niech to będzie właśnie dla Ciebie takie naturalne, że to był wybór tej kobiety i niech kolor włosów nas nie definiuje i nie dzieli. Właśnie przede wszystkim niech nas nie dzieli. Ta sytuacja, która pojawiła się w moim życiu, jest pięknym przykładem, dla mnie oczywiście. Jesteśmy w stanie odczytać jakieś przesłania oczywiście przez swój pryzmat i będą to takie przesłania skierowane dla nas, takie osobiste. Ten przykład uznałam, że jest godny, taki godny uwagi, godny podzielenia się z Wami i oczywiście formą takiego też podziękowania za wsparcie tej kobiecie. Nie dzielmy się właśnie na te, które farbują włosy i nie farbują. Nie patrzmy jakoś dziwnie na te kobiety, które postanowiły nie farbować swoich włosów. I też na odwrót. Dobrego dnia.